Witajcie w kolejnym odcinku Kontrabandy. Konflikt na południu. Mamy sprawdzać wszystko. Wszystkie dostawy, wszystko. No i co no? Narodowość trzeba tutaj sprawdzać, rejestracja, wiek kierowcy i przebite oponki. Dobra. Sprawdzę sobie jeszcze tylko jedną rzecz.
Ile mam miejsca w więzieniu? Okej, bo dzisiaj będzie chyba dwóch przemytników, tak mi się wydaje. To co, no zaczynamy, no. Puścimy sobie pierwszego kierowcę.
Witajcie. Dobra. I czy tutaj sprawdzimy pod kątem przemytu i ogólnie trochę wódki by ci trzeba opchnąć. Widziałem, że handlujesz. Nie tym co trzeba. Ale to od ciebie kupię w sumie. Okej. Dobra, więc teraz tak jeszcze. E, dokumenty mam. Jest też Albarach. Okej. Z. To nie. Wiek kierowcy trzydzieści dziewięć. Będziesz tyle miał, czy nie? czterdzieści dziewięć. Okej. Ale czy sprawdzimy, czy nic tam nie szmuglujesz. Okej, jest też, dobra, tym. Więc fajnie. Teraz tylko dobrze przeszukać wóz i będzie git.
Dobra. Mamy mój nożyk taktyczny, mamy. Hmm? W chowku mamy też kokainę. Oko. Tutaj nic nie ma. Oponki. O. To ci przebijemy czym? Łomem. Siekierą. Kurwa, dzisiaj będziemy bogaci, jak chuj. To ja sobie za to kupię. Na zderzaku nic nie ma. Dobra, to jeszcze tylko trzeba ci sprawdzić. Te kury się wydają podejrzane. Wyładuję wszystko. Kurwa, jakby on w krowie to schował, to ja mu szacunek oddaję. Dobra.
No, tak jak myślałem, te kury mi tutaj rozśmierdziały. I druga kurka.
Uuu, nie ma już wolnego miejsca. No to będzie trzeba sprzedać dzisiaj to wszystko, bo wolnym miejscem trochę kapa. No. O, dobra. I tutaj jeszcze sprawdzimy, czy nic nie schowie przed nami. Oczy strefy inspekcji.
No i elegancko.
Tym sposobem możemy przejść do kolejnej ofiary. Siemano.
Kurka, a ja madro perewozkę eti gruzku. Menon żelazna ta jetrenu denaja amu.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Waczka reguł.
Najpierw co sprzedajesz?
Daja perewozku men.
Znaczy, co kupujesz?
Da on zby właści ty robotca.
Czekaj, ja ci to sprzedam. Okej, fajki za trzynaście to se kupię. Handel wymienny. Jedna przepita oponka.
Dobra, chyba nic tutaj nie będzie kon ten kontrabandy. Tylko sobie sprawdzimy, co ty tutaj. Dobra.
Pod maską tam niczego jeszcze nie... A nie, przecież. Dobra. E, co my tutaj mamy z tymi A G D i tak dalej? To jest tutaj, o. Żywność sześć, A G D trzy, chemikalia cztery. Dobra, czyli tak. To się zgadza. A G D chemikalia cztery. Worek z cementem to będzie też chemikalia. To tak. Czyli ci wpierdolimy od razu regulacje wjazdowe. Sprawdzimy dane. Zdjęcie się zgadza, zgadza. Waga trzy czterysta się zgadza, dobra. Rejestracja H jeden B Tadeusz S A R.
Okej. Okay. Typ pojazdu Brazdok. Typ pojazdu Brazdok. A to będzie ten. Tadeusz Sar. dwa trzy siedem zero do dziesiątego grudnia. Mhm. Dobra, a tutaj masz do maja. To się zgadza. Kurwa, teraz pytanie, czy on jest czysty, czy nie.
No, skrzynka leków, no to chemikalia na pewno. Worek z cementem, czy to będzie do chemikaliów? Ja bym go puścił w sumie. Chuj ryzyk fizyk. Najwyżej mnie wypierdolono.
Arosko wariszu.
Artykuły budowlane to są. I to tak nie ma chemii. Dobra, chuj. Jedź.
Хорошего dajna!
I tak mamy tyle kasy, że jedna zła kontrola, to tam chuj, będę przynajmniej wiedział, że worek z cementem idzie do chemii. A jednak. Aha, tylko zapomniałem o tym, ale to tak chuj. Opuść pojazd.
Tak ma wychod.
Jej dokumenty. A jeszcze wymiana. Wódkę kupujesz nawet drogo. Pójdę zobaczyć, czy coś mam fajnego.
Отойти.
Nie. Dobra, to daj mi jeszcze dokumenty.
Амана. Атматур.
Sprawdzimy ci rejestrację z wiek kierowcy. trzydzieści siedem. Dobra, ale zdjęcie ci się nie zgadza już. Widzę. Do tego sprawdzimy wagę. dwa sześćset dziewięć. To się zgadza. Sprawdzę N I N dwa zero S Q, Erik Bayard, okay. Azar V to by było, Azar V. Azar V, masz tego busika, no to to będzie to. Erik Bayard. P U, dobra. Do sierpnia, do czerwca. To się zgadza.
Wyładuję wszystko w chuj. Teraz sobie to wpiszemy na spokojnie.
Dobra. Sprawdzę od razu, czy to się zgadza. Beczka benzyny dwa, kuchenka gazowa dwa, ale ten worek z cementem dziesięć powinno. Nie ominąłem nic. Może gdzieś to kitrasz tu.
Ilio астарой от сиденья.
Dobra, nie zgadza ci się w liście przewozowym. E, a to było jak to było. E, wszelkie niezgodności, ok. Czyli na pewno już masz pojechane. Przelist przewozowy niestety. Tak to wszystko się powinno zgadzać. Dobra, ty weź mu to oddaj.
I jeszcze stan techniczny trzeba sprawdzić. Dobra, czyli tak, opony całe. E, światełka całe, lusterka ma, szyb wybitych raczej nie ma.
Wszystko się zgadza. Dobra, to możesz pan jechać z powrotem do swoich.
Ona ja nie ta pot.
Mała. Kolejny pacjent. No wydupiej, bo czasu nie ma. Nic nie przewozisz. Okay. U, ważny telefon. <laughs> Halo? No dobra, się tym zajmiemy.
To sobie muszę wziąć potrzebne materiały. Jakiś nóż może. Łopatę mam, mam. Dobra, jeszcze trochę w magazynku. Możemy lecieć.
Kierownikiem tartaku mam sobie pogadać. No dobra, to sobie pogadamy. I jazda. Ten tartak to chyba daleko, nie? Trochę tak. Ale zobaczymy, co tam przygoda nam przyniesie. W sumie jest jasno. No, dzień, więc strzelaniny chyba nie będzie. Witam kierowniku.
Это малаши
Aha, napisy mi znikły. Jeszcze raz. O.
Тому.
Podjechał tutaj ten gość, zaparkował pod lasem i stał tam.
Эду лясо. Ач вечта адруминитка. Хеноли что же это самобди? Кажи хено выходи, объявисту это крны завет, ач трей московники или аталок. Падули мадре поварный битко. Когда хено они пожучли его ад шеять полудники.
Aha, okej, dobra. Czyli po prostu trzeba go znaleźć. Dobra, idę przeszukać ten samochód. Wyłączę se syrenki. Nie wkurwiam.
Przewoziłeś kontrabandę? Czy ja cię puściłem kiedyś? O, już coś widzę fajnego portfela. W przeszukaniach dobry jestem.
О, Дмитрий, Дмитрий. Пробатный кино проблема задой. Эти работы та это весенка. Это арать проблема окражна.
Okej. Okay. Który to jest Kozlow? Ty jesteś Kozlow?
A da?
Może ty
Wać was idu?
też nie. Ty jesteś kierownikiem. To jestem Kozlow. O. To jest z tyłu.
Eto głupo kończyć. A ja pazmyślać fundra nieczko drogaszy, robotca ać lasu trudna, a da madre familia ać traboj.
Też go wkopał, chamianie.
Meno fundro ilio pisutni. Propszaja pochwyć ta jewo, eto mamy wsiem.
Uła. Kurwa, przecież ja tam nie dojadę chyba w pięć minut. Dobra. Hmm. Jak tu wyjechać, kurwa? Żebym tu wjechał jak... Dobra, najlepiej to będzie jak pojedziemy...
Dobra, nie to widać. Teraz skręcić na prawo. I już mamy tam drogę prostą. Trzy minuty. I dalej, dwanaście minut.
Kurwa, wyścig z czasem jak chuj. I tutaj. Mogłem w więźniów wsiąść, to bym sobie odwiózł później. Po drodze bym miał. Przeszukaj ruiny. Jeszcze syrenkę. O kurwa. Ty dziadu ty.
Idź do jego!
O kurwa. Ot- Otoczony zostałem.
Patrz ta granada!
Granady ma.
Podejdź trochę bliżej. Dokładnie. Kolejny granat. Kurwa, trafię w tą głowę. Dobra, trafiony. Łopanie, ile ich tu jest?
Cała kurwa sprawa, to jest jakiś fort, odbicie zamku. Granata. Dobra kurwa, pierdolamy się tam.
Przeszukuj ciało. <laughs> Cały łup damy na jakąś fundację charytatywną. Rażniej z Andrzejkiem. O kurwa. Odsuń się. Z gałęzi mieli jebani. Dobra. Teraz sobie tylko to zwrócił do auta. Muszę mieć troszkę miejsca. Dobra, tyle styknie. No i co? Resztę działamy zobaczycie w kolejnym odcinku. Na razie.